Cześć, nazywam się Adi, jestem z zespołu technicznego Mobi. Zapraszam Was do obejrzenia filmu o prawdopodobnie najlepszej hulajnodze elektrycznej w Polsce TECHLIFE Q siedem. Do dzieła!
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
Omawianie hulajnogi TECHLIFE Q siedem zaczniemy od samego dołu, czyli od opon. Hulajnoga TECHLIFE Q siedem jest wyposażona w dwie opony w systemie bezdętkowym. Każda z tych opon ma średnicę wynoszącą dziesięć cali oraz ich szerokość wynosi cztery cale. Są to opony, które poradzą sobie praktycznie w każdym terenie. Będziecie mieli Państwo do wyboru opony terenowe oraz szosowo-terenowe. Hulajnoga TECHLIFE Q siedem jest wyposażona w dwa silniki. Każdy z tych silników ma moc nominalną na poziomie tysiąca watów, zaś ich moc maksymalna dochodzi do tysiąca pięciuset watów. Łatwo sobie policzyć, że przedział mocowy w tej hulajnodze wynosi od dwóch do trzech tysięcy watów. Z taką mocą na pewno sobie poradzi ta hulajnoga w każdym terenie. Dodatkowo należy wspomnieć, że zostały zastosowane między silnikiem a sterownikiem szybko złączki, dzięki czemu są Państwo w stanie szybko wysunąć silnik z widełek oraz wymienić potencjalną oponę lub ją po prostu naprawić. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem są zastosowane hamulce hydrauliczne z przodu, jak i z tyłu, pracujące na tarczach sto czterdzieści milimetrów. Taka konfiguracja nie powinna Was zawieść w różnych warunkach. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem zostało zastosowane jedno z najwygodniejszych zawieszeń typu C. To zawieszenie pracuje na dwóch amortyzatorach sprężynowo-olejowych. Te zawieszenie można sobie dostosować, co ważne, pod siebie, ponieważ da się wyregulować twardość samej sprężyny i jak i tłumienie odbicia, co pozwala Wam na komfortową jazdę w każdych warunkach. W modelu TECHLIFE Q siedem z przodu, jak i z tyłu zostały zastosowane przedłużone błotniki, dzięki czemu nie musicie się obawiać o swoje ubrania w nieodpowiednich warunkach pogodowych. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem została zastosowana klasa wodoodporności I P X sześć. Co to oznacza? Gdy Was spotka deszcz podczas jazdy, tej hulajnodze nic się nie, nie powinno stać. Jednak należy pamiętać o tym, że zabiegi takie jak mycie, e, ją myjką wysokociśnieniową, czyli kerszerem, lub zanurzanie w wodzie może skutkować jej zalaniem, więc przestrzegamy przed takimi zabiegami. Omówmy sobie teraz to, co znajduje się we wnętrzu naszej hulajnogi. Znajduje się tam kilka ważnych elementów. Jednym z najważniejszych elementów naszej hulajnodze jest akumulator. Jest to serce naszej hulajnogi. Odpowiada on za gromadzenie energii elektrycznej oraz jej oddawanie, abyśmy po prostu mogli jechać. Kolejnym z ważnych elementów jest sterownik. Jeden ze sterowników odpowiada za sterowanie silnikiem tylnym, drugi za przednim oraz sterowanie peryferiami. Kolejnym z najważniejszych elementów w hulajnodze jest przetwornica świateł. Obniża ona napięcie wysokie na napięcie niskie dwunastu lub pięciu woltów, abyśmy mogli mieć oświetlenie w naszej hulajnodze oraz L E D y. Jest to dobry moment, aby wgłębić się w budowę akumulatora. Jak wiecie, akumulator jest sercem naszej hulajnogi, odpowiada on za gromadzenie oraz oddawanie energii elektrycznej. Ogólnie, jeżeli chodzi o budowę akumulatora, akumulator składa się z dwóch elementów. Jednym z elementów są ogniwa. Tutaj producent zastosował dwa typy, e, pakietów. Jeden z pakietów jest, e, to pakiet pracujący na napięciu nominalnym pięćdziesiąt dwa wolty oraz pojemności dwudziestu amperogodzin na ogniwach Samsung pięćdziesiąt G. Drugi z pakietów jest to pakiet również pięćdziesiąt dwa wolty o większej pojemności dwudziestu pięciu amperogodzin zbudowany również na ogniwach Samsung pięćdziesiąt G. Są to ogniwa dwadzieścia jeden siedemset, takie jak są stosowane w Teslach. E, omówmy sobie teraz, co znajduje się we wnętrzu te, tego akumulatora. Wnętrze pakietu składa się z ogniw cylindrycznych dwadzieścia jeden siedemset na celach Samsung G oraz kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, która jest nietypowa na rynku polskim, jest to Smart B M S. Smart B M S czym się różni od zwykłego B M S a? Tym, że dzięki aplikacji możemy sobie śledzić stan naładowania poszczególnych cel oraz ich temperaturę. E, taki zabieg pozwala nam na kontrolowanie naszego pakietu w czasie, dzięki czemu, gdy powstanie jakiś problem, możemy szybciej skontaktować się z serwisem oraz poprosić o pomoc. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem zostały zastosowane dwa sterowniki. Każdy z tych sterowników pozwala na przepływ prądu do dwudziestu pięciu amperów na nasze silniki. Są to sterowniki, które generują sygnał kwadratowy całkowany w czasie i taki sygnał po takim zabiegu jest zbliżony dla naszych odbiorników R L, jakim są silniki, do sygnału, e, sinusoidalnego. Należy wspomnieć, że taki zabieg pozwala nam na cichszą jazdę, bardziej energooszczędną oraz płynną. Ostatnim równie ważnym elementem jest przetwornica świateł. Za co ten element odpowiada? Jest to element, który obniża napięcie pracy zakresu naszego akumulatora na napięcie niskie, czyli dwanaście woltów, dzięki czemu możecie cieszyć się na przykład podświetleniem LEDowym w waszej hulajnodze. Należy wspomnieć, że jako firma Mobiway dajemy dwuletnią gwarancję na nasz akumulator. W zestawie do hulajnogi TECHLIFE Q siedem dołączona jest szybka ładowarka pięcioamperowa. To fajny moment, aby wspomnieć o wymiarach tej hulajnogi oraz jej wadze. Zacznijmy może od wymiarów hulajnogi. E, długość całkowita hulajnogi, czyli od koniuszka opony do koniuszka tylnej opony, wynosi sto dwadzieścia pięć centymetrów. Szerokość naszego podestu, na którym możemy stać, wynosi siedemnaście centymetrów. E, długość podestu, na którym możemy stać, wynosi sześćdziesiąt pięć centymetrów. E, odległość pomiędzy podestem a kierownicą wynosi około stu centymetrów. Szerokość kierownicy wynosi w tym modelu sześćdziesiąt pięć centymetrów, a jej waga mieści się dokładnie w trzydziestu kilogramach. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem został zastosowany bardzo solidny system składania kolumny kierownicy. Jest to system, który na pewno będzie ciężko wprowadzić w jakiekolwiek luzy. Co warto wspomnieć, jest to system dwustopniowy, czyli zapewniający naszym użytkownikom większe bezpieczeństwo przed przypadkowym złożeniem się hulajnogi podczas jazdy. Może warto przedstawić ten system w praktyce. Mamy dwa elementy, przążka zabezpieczająca oraz, y, szpilka. Oba elementy musimy odciągnąć i dopiero hulajnoga się wtedy składa. Wspominając o składaniu oraz rozkładaniu hulajnogi, warto wspomnieć, że hulajnoga TECHLIFE Q siedem jest wyposażona w specjalny haczyk, dzięki czemu po złożeniu hulajnogi możemy sobie ją zabezpieczyć przed przypadkowym otwarciem i możemy tą hulajnogę przenieść lub transportować ją w bagażniku, aby się nam przypadkowo nie rozłożyła, nie porysowała. Omówmy teraz sobie to, co znajduje się na naszej kierownicy. Zaczynając od lewej strony znajduje się grip. Następnym elementem jest klamka hamulcowa ze specjalnym wskaźnikiem poziomu płynu hamulcowego.
Potem jest zestaw przycisków. Na górze znajduje się przycisk typu bistabilnego. Jest to przycisk, który włącza nam nasze oświetlenie przednie, jak i obrysowe. Potem mamy kolejny przycisk bistabilny. Jest to przycisk, który załącza nam kierunkowskaz lewy. Tak samo prawy przycisk i prawe kierunkowskazy. Należy pamiętać, że są tam przyciski bistabilne, czyli po każdym kliknięciu musimy potem ten przycisk odłączyć. Ostatnim z przycisków jest przycisk yy, monostabilny, jest to po prostu klakson. W centralnej części znajduje się wyświetlacz, którego omówimy za chwilę. Po prawej stronie znajduje się zestaw przycisków, w którym możemy włączyć, wyłączyć hulajnogę, zmienić biegi oraz tryby jazdy. Jest ten, ten zestaw przycisków jest integrowany wraz z manetką gazu. Następnie znajduje się prawa klamka hamulcowa oraz grip. Aby włączyć hulajnogę TECHLIFE Q siedem, należy przytrzymać przycisk on-off znajdujący się po prawej stronie kierownicy. Po przytrzymaniu tego przycisku oraz jego kliknięciu na wyświetlaczu pojawi się informacja, aby przyłożyć klucz N F C. Przykładamy ten klucz N F C. Hulajnoga zostaje załączona. Obecnie hulajnoga znajduje się w trybie parkingowym, co oznacza, iż tą hulajnogą nie da się jechać. Aby nią ruszyć, należy przycisnąć klamkę hamulcową. Po przyciśnięciu klamki hamulcowej hulajnoga wychodzi z trybu parkingowego. Omówmy sobie to, jakie informacje wyświetla nasz wyświetlacz. Na dole znajduje się aktualny tryb jazdy, zwany biegiem. Każdy z tych biegów możemy sobie przypisać w aplikacji i możemy zmienić jego prąd oraz prędkość. Kolejne informacje, jakie widzimy, to są y, aktualny przebyty dystans podczas wycieczki, dystans całkowity przejechany hulajnogą. Potem mamy prędkość maksymalną, prędkość średnią, jaki prąd pobiera przedni oraz tylny silnik oraz jakie są temperatury naszych sterowników. Potem mamy informację, z jaką aktualnie prędkością się poruszamy. Potem stan procentowy poziomu naładowania akumulatora, jego symbol graficzny, to czy hulajnoga jest gotowa do jazdy, jak wygląda stan połączenia z aplikacją Bluetooth oraz jak wygląda stan naszych silników. W hulajnodze TECHLIFE Q siedem zostało zastosowane oświetlenie przednie, jak i oświetlenie obrysowe. Co warto wspomnieć, oświetlenie obrysowe, czyli znajdujące się na kolumnie kierownicy oraz obrysach podestu, jesteśmy w stanie regulować za pomocą aplikacji. Jak wcześniej wspominałem, istnieje specjalnie stworzona aplikacja dla modelu tej hulajnogi. Jeśli chodzi o jej możliwości oraz zastosowanie, przygotowaliśmy dla Państwa specjalny filmik, w którym znajdziecie te informacje. Zapraszam do jego obejrzenia. Przypominamy, że jako firma Mobiway oferujemy polską gwarancję realizowaną w systemie door to door. Wystarczy zgłosić do nas problem, a my zajmiemy się resztą. Dodatkowo gwarantujemy dostęp do wszystkich części zamiennych. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że przekonałem Państwa do wykorzystanych rozwiązań technicznych w hulajnodze TECHLIFE Q siedem. Subskrybujcie kanał, abyście byli na bieżąco z nowościami. Cześć!